Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Za nami kończące spotkanie szóstą kolejkę trzeciej ligi. Tomasovia podejmowała Orlęta Spomlek Radzyń Podlaski, wynik zero do zera. Prosimy o pomeczowe refleksje i komentarze obu trenerów. Pan Patryk Barek, proszę bardzo, panie trenerze.
Dzień dobry, witam. No, przyjechaliśmy do Tomaszowa z myślą tylko i wyłącznie o zwycięstwie. Wiedzieliśmy, że, że Tomasovia jest w naszym zasięgu, mimo że będzie grała u siebie. Wiedzieliśmy, że przynajmniej w początkowej fazie meczu będzie grała bardzo defensywnie i, i to się potwierdziło. Byliśmy zespołem yy, na pewno dojrzalszym piłkarsko, co nie przekładało się na, na jakieś tam sytuacje bramkowe. W pierwszej połowie jeszcze zagrażaliśmy, nam brakowało nam w drugich czterdziestu pięciu minutach jakości z przodu, yy, przede wszystkim yy, pogrania na dwa kontakty i cierpliwości w rozegraniu tych akcji. No, podejmowaliśmy błędne decyzje, jeżeli chodzi o podejmowanie pojedynków jeden na jeden. Graliśmy w tych sytuacjach, gdzie powinniśmy pograć piłkę, bo uważam, że mam w drużynie takich zawodników, którzy potrafią, yy, potrafią się przy tej piłce utrzymać. A tak Tomasovia liczyła na kontry i po jednym z naszych błędów na początku drugiej połowy mogliśmy przegrywać równie dobrze jeden zero. Za mało było, za mało było, tak jak powiedziałem, z przodu tych sytuacji bramkowych. No i jest remis na wyjeździe, z którego na pewno moja drużyna, ani ja się nie cieszymy.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy, pan Tomasz Orłowski. Proszę bardzo, panie trenerze.
Po ostatnim meczu, w którym w Rzeszowie po naszej bardzo samotnej porażce, gdzie prezentowaliśmy ofensywny futbol, gdzie atakowaliśmy odważnie i przegraliśmy pięć zero. Wiadomo, że w tym meczu najbardziej liczyły się punkty. Liczyło się również to, żebyśmy nie stracili bramki. Z takim nastawieniem żeśmy wyszli. Wobec problemów kadrowych, które akurat się pojawiły przed tym meczem, naprawdę musieliśmy podjąć taką taktykę gry. Orlęta na pewno są od nas dużo dojrzalszym zespołem, mającym w składzie zawodników, którzy grali i w wyższych ligach. I było to szczególnie widać na początku meczu. Tak jak jednak trener dobrze powiedział, nie przekładało się to praktycznie na żadną sytuację. Myśmy czekali na, na swoją, na swoją szansę. Można powiedzieć, że no, doczekaliśmy się, niestety nie wykorzystaliśmy jej. I tak patrząc yy, na cały ten mecz, no mecz walki, który osiemdziesiąt procent toczyło się w środku pola, yy, Rozmawiałem z sędzią po meczu, mówi, że takie mecze się trudno sędziuje, bo było dużo kontaktów. Na szczęście nie było żadnych złośliwości. Myślę, że jakichś poważnych kontuzji się obyło. I tak jak patrzę, to chyba oba, obie drużyny założyły sobie, że, że nie straćmy bramki. Jak się nam uda strzelić, to, to być może będzie, będzie trzy punkty. W pewnym sensie, no myśmy jakby... Yy, te punkty są ważne, bo, bo, bo po, tak jak powiedziałem, po tym kryzysie w Rzeszowie takie nastawienie z trudnym przeciwnikiem Orlęta nam nie leżą. W tamtym roku żeśmy u nich, z nimi u siebie przegrali, na wyjeździe żeśmy zremisowali, więc wiedząc, że potencjał mają właśnie taki, a nie inny, należy się z tego punktu cieszyć.
Dziękuję bardzo. Ja pierwsze pytanie do trenera Tomasza Orłowskiego. Panie trenerze, rok temu, praktycznie równo, bo ósmego sierpnia przyszedł pan tutaj do Tomasovii, podpisał kontrakt i rozpoczął pracę z Tomasovią. Gdyby miał pan tak ocenić tą Tomasowię rok temu i Tomasowię teraz, jakby to wyglądało?
No, co ciekawsze, wydawało się, że potencjał w tym roku mamy troszkę, troszkę lepszy, ale y, gramy słabiej, zdecydowanie słabiej. Wpływa na to, na, na to kilka, kilka na pewno y, rzeczy, przede wszystkim zawirowania, jakie działy się przed ligą z kontraktami. Zawodnicy nie trenowali, bo nie mieli kontraktów podpisanych czy ważnych, szukali sobie klubów na własną rękę, różne, różne rzeczy. No, no doszło, że tydzień przed ligą pojechaliśmy na sparring do, do Zamościa, pojechaliśmy w jedenastu, w tym czterech juniorów, także to jest pierwsza. Na pewno jakieś błędy tam popełnione, ale ja wiem jakie. Troszkę zaufałem za bardzo zawodnikom i, i to, to jest też ten że błąd, że może nie wyglądamy tak dobrze. Następna rzecz, naprawdę troszkę ta plaga kontuzji, która nas, jak nie gra jeden, to, to nie gra następny. Paski, który no jest czołowym zawodnikiem naszego zespołu, znowu jakąś ma kontuzję, drugi mecz, mecz nie gra. No ciągle coś tam się, coś się tam dzieje nieprzemyślanego. Odszedł Orzechowski, który no, młodzieżowiec podstawowy, zrezygnował Kozyra, który też był bardzo dobrym zmiennikiem. No też to ma jakiś wpływ na pewno na to, co się dzieje. Powiedziałbym również, że chyba atmosfera też wokół zespołu jest różna, ale nie chcę się zagłębiać w temat.
Dziękuję. Pytanie do trenera gości. Panie trenerze, zauważyłem, że pan również wprowadza troszeczkę dłużej, o trzy miesiące dłużej pan pracuje od naszego trenera. Wprowadza pan do swojej drużyny młodych chłopców. Tutaj chodzi mi, że, chodzi mi o to, że wprowadził pan do linii defensywnej młodych chłopaków.
Jak wygląda, czy nie boi się pan takiego ryzyka, bo widać tutaj było na to, co pan powiedział w swoim, w swoim tutaj zdaniu, że, że dojrzała drużyna dojrzalej prezentowała się na boisku na pewno. Jak to wygląda z tymi młodzieżowcami w Orlętach, które słyną z dobrych, dobrej szkółki piłkarskiej?
Powiem panu tak, i tutaj jest pewien paradoks, bo, bo w tym tygodniu miał zagrać jeszcze jeden chłopak, który być może przewidziany był do gry w pierwszym składzie i, i po prostu w czwartek i piątek nie przyszedł sobie na trening. Nie wiem do tej pory, co się z nim dzieje i wszyscy naokoło mówią, że trzeba stawiać na swoich, na wychowanków i tak dalej, a to jest z tą młodzieżą, zresztą to rozmawiałem z trenerem Orłowskim, z tą młodzieżą i nie tylko jest, z tymi zawodnikami jest różnie. Po prostu no, niektórzy pewnie nie chcą grać w piłkę. Ci, którzy chcą grać, na pewno dostaną swoją szansę. Mamy i Arka Kota, i, i, i Łukasza Eberta na prawą stronę. Wcześniej był Mateusz Łakomy, którym, z którym niestety musieliśmy się rozstać. Jest kilku młodych, Bartek Powałka i Marek Nowacki, którzy na pewno też dostaną swoje szanse, ale tak jak powiedziałem, no potrzebne nam jest teraz kilka zwycięstw, która, które, no, że tak powiem, ustabilizują tą sytuację przede wszystkim y, punktową w tabeli i wprowadzą taki spokój na boisku, że, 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 że nie będziemy za wszelką cenę dążyli w każdym meczu do, do strzelenia jak najszybciej bramki, bo to też y, młodzi chłopcy widzą, że, że ta presja jakaś tam jest. I tak jak mówię, no z tymi młodzieżowcami i młodymi chłopakami jest różnie. No jeden mnie akurat teraz zawiódł. Yy, mam nadzieję, że będzie oglądał ten wywiad. Yy, no ja już miejsca dla niego w tej drużynie nie widzę, a miał szansę zagrać od początku w tym meczu.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania, proszę bardzo.
Ja mam do trenera gości. Powiedział pan, że nie jesteście zadowoleni z tego remisu, ale z przebiegu meczu ten remis jest chyba sprawiedliwy, bo i wyście mieli dwie, trzy sytuacje i Tomasovia w tym meczu.
Zgadza się i szczególnie do przerwy mogliśmy się pokusić, gdzie Tomasovia grała bardziej defensywnie, jakieś tam o jakąś strzeloną bramkę, bo, bo jakieś może nie stuprocentowe, ale dwie, trzy sytuacje były dobre. Zakładaliśmy, że, że, że będą grać defensywnie i, i liczyliśmy może też na jakiś stały fragment gry. No ale no, no ciężko jest w tej lidze strzelić bramkę, ciężko jest jak każdemu grać o, o, o punkty, bo wiadomo, że, że, że tu nikt, że tu nikt za darmo tego nie odda. Ktoś powie, że graliśmy na wyjeździe, jest punkt. No ja jeszcze raz powtórzę, że no uważam, że mam taką drużynę, że ten punkt to nie jest dla nas zdobycz, tylko to są dwa punkty stracone.
Mhm, do trenera gospodarzy. Panie trenerze, kibice, którzy opuszczali stadion, no to trochę psioczyli na grę zespołu, bo spodziewali się bardziej ataków niż gry defensywnej. Co by pan im powiedział, bo mało kto zauważa, że ten zespół przez cały mecz biegał, walczył i praktycznie pierwszy mecz jest na zero z tyłu.
Tak naprawdę w tej chwili no, nasz potencjał po prostu w ofensywie nie jest, nie jest za wysoki. To jest, to jest pierwsza rzecz. Zagraliśmy ofensywnie z Rzeszowie, otwarcie, przegraliśmy pięć zero. No, trzeba było szukać trochę przełamania. Myślę, że to nie będzie tak, że my będziemy grać defensywnie w każdym meczu. Wiedzieliśmy, z kim gramy. Orlęta na pewno mają, jeszcze raz powtarzam, potencjał bardzo duży. I, i spodziewając się trudnego spotkania, nie chcieliśmy się otwierać i, i grać. Chociaż końcówka była już taka bardziej atak za atak, bo troszkę i sił wiadomo i, i każdy jednak tam dążył do tego, do tego, żeby strzelić bramkę, ale no w pewnym momencie yy, liczą się punkty. No, pamiętamy naszą wiosnę, myśmy tu remisowali po trzy trzy, dwa dwa. Mecze były piękne, otwarte, atak za atak, tylko że my jesteśmy, byliśmy na czternastym miejscu w tabeli, przede wszystkim potrzebujemy punktów i bardzo często jest tak, że no, ta tabela weryfikuje, o co gramy i weryfikuje taktykę na boisku. Także no, to między innymi skłoniło mnie, że wobec naprawdę dużych trudności kadrowych na dzisiejszy mecz wypadają mi tam, mówię, Paski w, no, praktycznie dzisiaj rano zdecydował, że jednak nie zagra, wpadł mi Bojarczuk, no tak jak mówię, jeszcze tam ofensywnie zawodnicy Orzechowski, Kozyra. No to to jest sporo, jak znowu y, ubytków jak na ofensywne możliwości zespołu i dlatego y, taka, a nie inna taktyka.
Mhm. Rok wcześniej pański zespół też miał kłopoty z punktowaniem, dopiero tak naprawdę zaczęło to się od bodaj dziesiątej kolejki od meczu z Avią Świdnik. Czy ten dzisiejszy mecz może być takim przełomem, pan myśli?
No myślę, że przede wszystkim jest zadowolenie z tego, że y, wytrzymaliśmy w tej taktyce defensywnej, że zagraliśmy na zero w tyle. Przypominam, że w tamtej rundzie na wiosnę, mając praktycznie taką samą obronę, straciliśmy czternaście bramek w sumie, a my mamy już czternaście bramek straconych. Także no, y, powiedzmy, y, to było takie dzisiejsze dla nas ważne założenie, żebyśmy nie stracili bramkę, bo jak się otworzymy, no to mamy problemy. Potem często przeciwnicy skąd potrafią nas skontrować i, i, i jest źle. I to jest dla mnie to, to jest najważniejsze. W szatni drużyna też była zadowolona z tego, że nie straciliśmy bramkę, że powiedzmy to jej zaangażowanie, ambicja, walka przyniosła punkty, bo najbardziej boli, jak oddajemy serce na boisko, a przegrywamy.
Dziękuję bardzo panowie. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękuję. Dziękuję panie trenerze.
Trzymaj się.
Powodzenia.
Dziękuję, powodzonka.
Powodzenia.